Zaczniemy teraz e, tworzenie sygnetu, dodawanie różnych elementów na nim. Przypominam, e, sygnet znajduje się w zakładce Builder. Mamy opcję do sygnetu, klikamy. Najpierw wybieramy rozmiar palca, następnie klikamy zieloną strzałkę i klikamy Start. Pojawia nam się sygnet, to akurat wcześniej już definiowałem na poprzednich zajęciach, dlatego pojawił się taki bardziej skomplikowany. E, tutaj za pomocą tych wszystkich suwaków przypominam, że możemy zmieniać wartości. Standardowo ta ikonka odpowiada profilom. Możemy też profil boczny zmieniać. No, ten akurat nieładny. Dobra, niech będzie tego typu. Mamy sygnet. Pamiętajmy o tym, że taki pełny sygnet jest bardzo ciężki. Możemy nawet sprawdzić przy okazji. W zakładce Tools mamy taką opcję do ważenia obiektów Metal Weights. Klikamy i wrzucę teraz sygnet w to pole. I kalkuluje nam, że ten sygnet teraz waży, zobaczymy w srebrze, tu są różne metale i różne stopy. W srebrze waży piętnaście i pół grama, a my teraz go dotniemy. Docinaliśmy go na początku za pomocą skalowania trzy D, czyli zaznaczamy sygnet, klikamy zakładkę Transform, włączamy skalowanie trzy D i klikamy klawisz F cztery, a następnie zmniejszamy sygnet, tak żeby tutaj powstała przestrzeń około milimetra. Pamiętajcie, że jeżeli będziecie, jeżeli będziemy robić to ćwiczenie, to tu będzie wcięcie na emalię, więc musi być wcięcie na milimetr, około milimetra grubości ścianki i dopiero ten sygnet. Jeżeli chcemy, żeby tutaj ścianka z boku była szersza, więc poszerzamy go. Skalowanie jeden D, F cztery, dlatego jeden D w jednym kierunku, trochę poszerzamy. Jeżeli będziecie potrzebować tutaj, żeby było troszkę niżej, bo będzie to wcięcie, o którym wspomniałem, to najprościej jest ten sygnet, bo tu mamy dwa sygnety, jeden w drugim. Najprościej jest ten sygnet dociąć. Jeżeli potrzebujemy, żeby to był niżej, klikam Solid, robię sześcian i pociągnę go do góry.
Teraz podnoszę sześcian. Patrzę na tym rzucie bocznym, o ile chcemy dociąć. Załóżmy taką część i od tego sygnetu Boolean Difference odejmuję to. I już nam się to automatycznie skróciło. Teraz to, co musimy zrobić, to podnieść dolną część tego wewnętrznego sygnetu, żeby to podcięcie płynnie przechodziło w pełną szybę. Zaznaczamy sygnet, klikamy Transform, skalowanie jeden D, łapiemy górny punkt. Teraz jest istotne, że trzeba przytrzymać Shift, bo jeżeli zrobimy bez Shiftu, to zobaczcie, punkt, który mi złapało, jest tutaj, a jak jeździmy tu, to ten punkt idzie do osi zero. Gdybym teraz to robił w ten sposób, to on na tym rzucie side view, zobaczcie, jak szaleje. Więc jak się złapie punkt, trzymamy Shift, wtedy idzie w pionie i podciągamy do góry, aby delikatnie nam przechodziło. Pamiętajcie o tym, że jak będziecie już robić na czysto sygnet, to tutaj też jest istotna ta grubość ścianki, bo w tym miejscu też będziemy robić wycięcie, więc też musi pozostać ścianka, więc de facto w tym przypadku będziemy ją tutaj mocno, mocniej pogrubiać, dlatego że będzie tu wycięcie, a to wyjdzie Wam w trakcie. Dobra, mamy jeden w drugim i teraz od tego odejmujemy, czyli Boolean Difference, ten sygnet. I ładnie nam się podcięło. Sprawdzimy teraz za pomocą tego toola wagę. W srebrze było wcześniej piętnaście i pół grama. Zobaczymy teraz, ile jest. Teraz zobaczcie, w srebrze waży dziesięć kropka dziewięć grama. pięć gram zeszło poprzez takie podcięcie. Dobra, mamy już sygnet, mamy go podcięty. I teraz chcemy umieścić e, jakiś element na górnej części sygnetu. E, możemy to zrobić na dwa sposoby. E, przy bardziej skomplikowanym obrysie będzie więcej klikania. Czyli tak, zakładka krzywe i mamy taką funkcję Duplicate Edge. Ze względu na to, że możemy mieć różne wersje programu, czasem te funkcje gdzieś są, mogą być na pierwszej zakładce, u mnie jest na drugiej, ale zawsze wygląda tak samo i tak samo się nazywa, czyli Duplicate Edge. Klikamy na nią i po kolei wskazuję każdą krawędź.
Na końcu klikam Enter albo prawy przycisk myszki. Mam te linie, natomiast to są osobne odcinki, więc od razu muszę je połączyć, czyli zjoinować. Teraz mamy już obrys i to był jeden sposób, czyli Duplicate Edge. Drugi jest taki, jeżeli jest bardziej skomplikowana bryła i nie chce nam się klikać dookoła, to najpierw w zakładce Solid klikamy Extract Surface, czyli jakby oddzielamy górną powierzchnię. Klikam na tę funkcję i klikam na górną część sygnetu i klikam Enter albo prawy przycisk myszki. Już zobaczcie, mam oddzieloną tę powierzchnię. Jak mam oddzieloną powierzchnię, w zakładce krzywej wystarczy kliknąć Duplicate Border. Klikam raz i już mam linię. Następnie musimy powrócić to, żeby znowu było połączone, czyli klikam Join, Sygnet i górną płaszczyznę. Już jest całość i mamy tę linię. Więc są de facto, de facto dwie możliwości, jak to zrobić. Teraz jak mamy tą linię, będziemy na rzucie górnym definiowali e, grubość brzegu, czyli mamy krzywą. I teraz musimy ją zoffsetować, czyli zakładka krzywe. Offsetowanie u mnie znajduje się tutaj, u Was prawdopodobnie w drugiej zakładce. Klikamy offset. U góry mamy wartość, wystarczy wpisać. Wpiszę jeden, Enter i trzeba kliknąć albo na zewnątrz, albo do wewnątrz, bo tutaj myszką definiujemy. My oczywiście potrzebujemy wewnątrz, więc przejdę na czerwoną warstwę i klikam i mam ten obrys. Teraz możemy od razu odjąć. Obrys znajduje się na górnej płaszczyźnie sygnetu. Klikam Solid, ekstrudowanie krzywej prosto. Klikam w dwie strony. Zobaczcie, co tu się u mnie dzieje. A to dlatego, że trzeba zmienić kierunek. Teraz kierunek jest poziomy. Klikam Direction. Gdziekolwiek klikamy i wskazujemy kierunek, ja trzymam Shift w pionie i teraz idziemy już w górę. Klikamy Both Sides, żeby na dwie strony i mniej więcej wchodzę milimetr. Tu widzicie, około milimetra mam ścianki, dopiero zaczyna się podcięcie. I teraz klikam Sygnet, odjąć tą górną część. I już mamy podcięcie zrobione. Dobra. E, teraz musimy dodać parę elementów na tej górnej części. Sygnet schowam. W tym obrysie musimy się mieścić. Przypominam, że w zakładce Solid mamy T jak tekst. Jak klikniemy w tekst, to mamy, e, tutaj wpisujemy słowo, e, jakie chcemy użyć i mamy różnego rodzaju czcionki. Są de facto wszystkie czcionki, które znajdują się w Windowsie, więc można je też dogrywać.
Wybierzemy Monotype Corsive. I tak jeszcze dodam, że jak tworzymy z tej funkcji tekstu, to możemy tak albo stworzyć krzywę, czyli mamy linię, krzywę, albo możemy stworzyć powierzchnię, czyli mamy powierzchnię płaską, to jest grubość zero, albo możemy stworzyć bryłę. I tak jak przy krzywych i powierzchniach możemy ustalać wysokość napisów, tak w bryle możemy wysokość i grubość. No, ponieważ będzie tworzyła się już bryła trzy D. Natomiast ja tak jak pracuję, to tworzę zawsze krzywę, a wysokość już sobie sam definiuję przy użyciu funkcji ekstrudowanie krzywej prostej. Dobra, wrzucamy to tutaj, od razu zeskaluję. Jak klikam na tą czerwoną kropeczkę, to się skaluje w danym, w danej płaszczyźnie. Jeżeli przytrzymam Shift, to całościowo się skaluje. To jest ta funkcja Gumball. Gumball włącza się tutaj, przypominam. Włączony, wyłączony, włączony. Dobra, mamy napis. Dodamy jeszcze elementy. Tu dodamy gwiazdkę, czyli poligon. Klikamy star i wrzucamy. Zduplikujemy. Jak mamy Gumball, przytrzymujemy Alt i przenosimy. Zobaczcie, przy kursorze pojawił się plusik, to znaczy, że się duplikuje. Mamy, zaznaczam te elementy, same wewnętrzne. One, zobaczcie, znajdują się tutaj na osi zero, ale to jest nieistotne. Klikam Solid, ekstruduję do góry, zaznaczam te elementy. No i teraz podjeżdżam tak, żeby mniej więcej dochodziły do górnej płaszczyzny sygnetu. Włączam sygnet. Ważne jest to, żeby pamiętać o tym, że tu mamy wcięcie, tu mamy ściankę, tu mamy podcięcie dolne, żeby nie było takiej sytuacji, że będziemy mieli tak i u góry nam się zgadza, a od dołu nam się pojawiają tu napisy.
Więc trzeba patrzeć na ten rzut boczny i pilnować, żeby było od górnej płaszczyzny i w tej ściance pomiędzy się mieściło. Mamy to. Na końcu zaznaczamy i klikamy Boolean Union, czyli łączymy. Mamy całość, jest cały sygnet. Teraz to, co musimy zrobić, jak będziemy tworzyć wizualizację, to stworzyć tutaj powierzchnię, która będzie dodana jako materiał emalia. Czyli klikam w ten obrys wewnętrzny, zakładka powierzchnie i funkcja Planar Curves. Klikam i stworzyła nam się powierzchnia. Teraz delikatnie obniżamy, bo zobaczcie, jak są dwa obiekty idealnie dopasowane, to tak trochę widać, trochę nie widać. Wystarczy delikatnie ruszyć i wtedy wychodzi nam już ten element. Dobra, górę mamy gotową. Teraz przejdziemy do dodawania elementów na bokach sygnetu. To już usunę. I tak, pierwsze co, zaczynamy od obrysowania kształtu, który chcemy, żeby tutaj się znajdował. Czyli krzywe, Interp Curve. Zrobimy taki kształt. Chowam sygnet, mam tą linię. Chcę, żeby było to symetrycznie, więc za pomocą funkcji Mirror, F cztery, Shift, klik, odbijam. Tutaj łączę prosto. Tu mogę też prosto, jeżeli chciałbym, żeby płynnie przechodziły te krzywe jedna między drugą, to mamy też taką funkcję Quick Blend. Klikamy, klikamy na jeden koniec krzywej, drugiej i płynnie nam się łączy. Teraz zaznaczam każdą krzywą i klikam Join. Dobra. Teraz, e, teraz wyrysujemy elementy, które mają znajdować się, znajdować się w tym polu. Też zrobimy gwiazdkę, żeby było sprawniej. Wy docelowo będziecie mogli użyć jakiegoś elementu z górnej części albo jakiegoś nawiązującego. Tą i tą gwiazdkę odbijemy lustrem tu. Teraz zaznaczamy te elementy wewnętrzne. Włączam sygnet.
Teraz musimy zrobić taki krok, że wyciągamy te elementy, które mamy tu z boku narysowane. Ekstrudujemy prosto przez sygnet w jedną stronę. Both sides no. I teraz tak, to możemy skopiować, kontrol C. Klikamy część wspólną, czyli sygnet, część wspólna z tymi elementami i Enter. Teraz po, dokładnie po tym kształcie nam się zrobiły te elementy i teraz kontrol V, wklejam sygnet. Mam te elementy i mam sygnet. No i teraz zrobimy podcięcie, żeby wydobyć te elementy. Mamy obrysowaną, patrząc z boku, ten kształt i teraz musimy go rzucić na powierzchnię sygnetu. Przechodzę na zakładkę tą Side View. Z tej funkcji już korzystaliśmy w pierwszym semestrze. W zakładce krzywej jest funkcja, która nazywa się Project. Klikamy na nią, wskazujemy sygnet, Enter albo prawy przycisk myszki. Funkcja Project działa w ten sposób, że te krzywe przeleciały przez cały sygnet, dlatego też widać i w wewnętrznej części, i po drugiej stronie. Nas oczywiście interesuje tylko ten, ten pierwszy obrys. I teraz w zakładce Tools mamy taką funkcję Surface Pullback. Klikamy na nią. U nas naszą powierzchnią to będzie sygnet, czyli wskazuję sygnet, wrzucam w okienko w strzałeczkę. Klikam teraz krzywą, czyli tą linię i strzałeczkę. Więc słuchajcie, jak teraz akurat jest nowy sygnet, nie ma tego podcięcia w środku, natomiast taka linia żółta się tworzy i w zależności jak tutaj ustawimy, to jest głębokość podcięcia. Więc jeżeli będziecie mieli podcięcie zrobione tu w środku, to musicie uważać, żeby ta żółta linia nie przebiła tej ścianki. Może też dobrym rozwiązaniem jest najpierw zrobienie górnej części boku, a na samym końcu, na samym końcu podcięcie z sygnetu, jak już będziemy wiedzieli, jakie są odległości. Natomiast ta żółta linia mówi nam, jak głęboko będzie podcięte. Jeżeli już ją ustawicie tym suwakiem, to klikamy Apply. Klikamy, teraz on troszkę myśli. Czasem można go przyspieszyć prawym przyciskiem, klikając, bo on coś się zacina. I zobaczcie, zrobił. Tam się robiło dlatego część wspólną, żeby te elementy biegły idealnie po płaszczyźnie.
Dobra. Mamy już te elementy rzucone. Musimy też stworzyć powierzchnię. Czyli klikamy na ten obrys krzywej. I teraz, tak jak u góry robiliśmy planar curve, tak tutaj to nie zadziała, ponieważ ta krzywa nie jest planar, czyli nie jest płaska. Jak patrzymy na z boku, ona idzie po łuku, tamta była płaska równo. Więc tu, żeby stworzyć powierzchnię, najprościej jest kliknąć zakładkę powierzchnię, Surface, i wybrać funkcję nazywa się Patch. Klikamy. Pojawia się taka opcja, klikamy OK. Tu zmieniamy kolor i delikatnie ją też zagłębiamy, tak żeby te elementy wystawały. Te oczywiście elementy możemy ze sobą połączyć. Solid, Boolean Union. I mamy zrobione. Gram ten sygnet wcześniejszy. I teraz jak będziemy tworzyć wizualizację, to nadajemy materiały poszczególnym elementom, czyli render, pierwsza opcja V-Ray Styles, robimy podłoże, kuleczka, najpierw metale, nie usunę powierzchni, bo tu mi się wygenerowały. Jeszcze raz tak. Dobra. Zaznaczamy obiekt, wskazujemy materiał, to samo z tym drugim. Teraz tutaj emalię. Przeważnie emalię używamy albo, słuchajcie, glass, że ma być transparentna. Tu wybieracie kolory, albo z tego menu można też znaleźć swój ulubiony kolor. Albo plastik, czyli nietransparentna. No tu zrobimy taki. Ustawiacie i klikamy renderowanie. Tutaj widzieliście, że nie było widać tego, dlatego trzeba obniżyć. Wcześniej tego nie zrobiłem. Ciężko renderuje się płaskie powierzchnie, dlatego żeby to wyglądało trochę lepiej, zaobla się wszystkie krawędzie ostre. Zobaczcie, jak wygląda ten sygnet, a teraz zaoblę te krawędzie. W zakładce Solid mamy taką funkcję Fillet Edge. Klikamy. Tu ustawiamy promień jeden milimetr, to jest dużo. Jak kliknę w krawędź, To nam pokazuje taki łuk. Jak kliknę tą funkcję i wpiszę na przykład kropka dwie dziesiąte, Enter, to zobaczcie, że tutaj się zmieniło. Klikam dookoła. Mogę od razu też tą wewnętrzną. Tylko pamiętajcie, że trzeba dookoła to zrobić. Tu może wystąpić problem przy takim łączeniu ze względu na ten profil. I tak. Tu u góry też nam się nie zrobiło. O, teraz poszło. Teraz renderujemy. I na tej krawędzi pojawią się dodatkowe jakieś punkty świetlne, no to na pewno troszkę pomoże. Natomiast cała zabawa z powierzchniami płaskimi polega na dobraniu odpowiedniego oświetlenia. Oczywiście dużo lepiej by ten sygnet wyglądał, gdyby jeszcze te zaoblenia się tu pojawiły wszędzie. No ale to z tym troszkę trzeba się pobawić. Dobra, to tak, teraz przypomnę jeszcze, jak się wrzucało powierzchnię, żeby móc ją obrysować, czyli jak zrobicie swój szkic, bądź będziecie czerpali inspirację z jakiegoś zdjęcia. Zakładka View, mamy Picture Frame opcję, klikamy na nią i wybieramy, wybieramy jakieś zdjęcie. Najlepiej to zdjęcie przerzucić na warstwę, której nie używamy i kłódką zablokować, żeby nie można było ją klikać, bo przy obrysowywaniu może to przeszkadzać. No i zaczynamy obrysowywać. Pamiętajcie, że jak obrysowujemy i później będziemy ekstrudowali tą górną płaszczyznę, to wszystkie krzywe muszą punkt do punktu dochodzić. Nie możecie zrobić tak, że ona będzie jakoś tak szła. I teraz ekstrudujemy.
Dlatego, że powstanie, no właśnie, coś takiego z dziurą. I niby wygląda, że ta krzywa jest cała, no ale wiadomo, że jak przybliżymy, to znajdziemy, że tutaj coś nam nie gra. Więc pamiętajcie, rysujecie krzywą punkt do punktu. Czyli tak, kończymy, kończymy prawym przyciskiem i prawym przyciskiem też jest poprzednia funkcja, tak żeby szybciej ją włączyć. Kończę, klikam. Musi być punkt do punktu. Jeżeli tak Wam się zdarzy, to pamiętajcie, jak w pierwszym semestrze się uczyliśmy, jest taka funkcja trim, oznaczone dwie krzywe, trim, klikam jeden, drugi. Teraz już powinno to się wyciągnąć. Widzicie, powstała bryła. No to trzeba bardzo uważać. Przeważnie zdarza się tak, że obrysowujecie, obrysowujecie, a później wyciągamy po kolei elementy i patrzymy, które są ok, które nie ok. Więc warto o tym pamiętać, żeby później nie szukać błędu. Eee, jeszcze to zapisywanie Wam pokażę, czyli plusik. Wpisujemy imię, nazwisko, zielona strzałka create. To nam się pojawia, zaznaczamy obiekt i strzałką wrzucamy w pole. Jak się pojawi na miniaturka, znaczy się zapisało.